Te programy już były omawiane. O, tester 64. To była ciekawa rzecz, bo 99% wszelkich programów testujących układy, na przykład porty wejścia-wyjścia, te słynne <laughs> CIA,
Mhm.
śmiesznie to brzmi, bo mi się kojarzy zupełnie z czymś innym. Ja wolę jednak CIA. <laughs>
Mhm. No tak, tak. Brakuje jeszcze FBI, nie?
No,
Żeby ktoś jakiś dodatkowy jakiś moduł do Commodora zrobił i nazwał go dla jaj FBI, nie?
tak. To byłby komplet. Potrzebowało jakichś tam wtyczek, które zapętlały sygnały i tak to testowało. Ja natomiast użyłem innego rozwiązania, bo kiedyś upaliłem, no skoro budowałem te programatory, to no, było narażenie na uszkodzenie tych portów. Wlutowałem sobie <laughs> podstawkę, bo gdybym miał ciągle wylutowywać z płytki, to niestety, ale ta płytka by się rozpadła. Więc jak wyciągnąłem uszkodzony port, to wlutowałem podstawkę. A później właśnie dzięki Bogusiowi, bo ten pierwszy kontakt, który był, to był w lokalizacji, już nie pamiętam gdzie, by trzeba poszukać, gdzie FET się mieściło, a piętro niżej był serwis. I to kiedyś oni byli ze sobą jakoś powiązani.
Mhm. Ten serwis się nazywał ISR, International Service Resources. Oni to produkowali też zamienne zasilacze do Commodora 64 na przykład. Kolega do tej pory taki ma.
No i właśnie miałem dostęp do części. Nie w cenie kosmicznej, tylko w normalnej takiej, nie?
Mhm.
Jaką oni tam powiedzmy tak, bez marży.
Bez marży, tak?
Więc wtedy te, no i tak to była bolesna, powiedzmy, dość bolesne takie uszkodzenie układu, ale jakoś tam dawałem radę, coś tam zarobiło się na tych programach, <laughs> było na scalaki.
No w tamtych czasach to tak, jak jesteśmy przy temacie, i nie będzie to w zasadzie dygresja, no, ja taki szerszy kontakt z Commodorem miałem tak powiedzmy od 93 roku, bo wtedy moja kuzynka dostała na komunię Commodora 64 i niedługo po tym właśnie jak została obdarowana, no to w porcie drugim przestał działać Fire. No i tam właśnie w tym komputerze CIA poszedł do wymiany, no bo jakieś tam elektrostatyczne przepięcie poszło i jeden bit już nie dawał się odczytywać.
No i teraz pokażę, na co wpadłem. Właśnie mając ten uszkodzony, zacząłem szukać, co w nim się uszkodziło. Tam po prostu diody zabezpieczające na wejściu. Pokażę to na przykładzie STM32, bo akurat do niego mam po prostu schematy, tak, że tak powiem, od ręki, bez szukania. Nie, to kliknąłem. Pomroczność jasna, jak to by powiedział Wałęsa.
No tak szybko.
Kwaśniewski. Pomocność jasna była u Kwaśniewskiego.
Nie, to syn Wałęsy miał.
Syn Wałęsy?
A Kwaśniewski to miał chorobę filipińską.
Chorobę filipińską, tak? Pomocność jasna była u Wałęsy jednak.
Ja pamiętam wtedy fajny był tekst, ten film Wirus chyba, tak? Co Pazura był hakerem. I tam jacyś ochroniarze coś rozmawiają. Jakie masz wykształcenie? Prezydenckie.
A, tak.
Bo on zapomniał, że matury nie ma, nie?
No tak. Tak samo teraz na przykład minister Kotula też zapomniała, że...
Tak, oni mają taką pamięć jakoś wybiórczą.
A Kwaśniewski miał jeszcze przecież chore golenie.
Co?
No i jednym razem miał chorobę filipińską, a innym razem Kwaśniewski miał chore golenie przecież.
Nie słyszałem o tym, jakoś umknęło mi. Kiedyś jak były papierowe wersje, to ja w radioelektroniku jak czegoś szukałem, to ja pamiętałem, czy po prawej, czy po lewej stronie, jaki kolor był tego numeru, czy tam jaki obrazek.
Rozumiem, rozumiem.
Teraz jest tak dużo, że swoich własnych projektów człowiek nie pamięta. No ale
To też wiek.
no wiek to też druga sprawa, ale publicznych projektów jest ponad 200, nie? Kurde, na AVR straciłem z 5 lat niepotrzebnie życia. Bo owszem, gdy zaczynałem, to nie było innego wyjścia, ale później firma, w której pracowałem, nie chciała przejść na STM32, bo ma być zrobione szybko, ale ja tłumaczę, pół roku będę mało wydajny, ale będę uczył się, tak, a później mamy korzyść, że program będę pisał szybciej niż na AVR-a, bo nie muszę sztuczek, jakichś kombinacji robić.
No tak. Tak.
Druga rzecz, one są już tańsze niż AVR-y, ale się zaparli. Ani jednego projektu nie zrobiłem na AVR-ze. Dopiero jak odszedłem stamtąd, to zacząłem w AVR inwestować.
No patrzyli na to w ten sposób, że zmiana jest kosztem, ale nie patrzyli na długoterminowy zysk.
Dokładnie. Myślę, że za chwilę zakończę ten film i będziemy nagrywać kolejny, żeby to się nie wykrzaczyło, nie? Szkoda byłoby stracić.
No ja to w sumie zatrzymam po prostu teraz, bo godzina...
Nie, ale to jeszcze dokończę, dlaczego tutaj, jak działa ten program.
Okej. Okej. To po tym ja zakończę, bo w sumie jest godzina nagrania, a to faktycznie to się raczej nie dzieje, ale jakby się stało, to szkoda by było tego nagrania.
Więc to jest, no nie jest identycznie to samo, bo to jednak mamy STM 32, ale to jest bardzo podobne i te diody na wejściach ulegały przebiciu.
I ja co sobie wykombinowałem? Otóż ustawiałem na porcie sobie jakąś daną i ją odczytywałem. Jak odczytałem to, co ustawiłem, to ok, nie? Najpierw 0, potem 1, jak było dobrze, to dobrze. Jak któraś dioda była przebita, to na przykład powiedzmy, że ta, to ustawiłbym tu 0, ale to 0 by się nie pojawiło tu na wejściu. I ten mój program nie wymagał, żeby powkładać tam naokoło wszędzie te wtyczki w gniazda joysticków czy port użytkownika, aby przetestować układy. Tam też jakiś ciekawy był myk przy testowaniu układu dźwiękowego, bo gdy brakowało tam napięcia zasilającego te 9 V lub w niektórych wersjach 12, wtedy coś tam nie działało, jakiś element i któreś rejestry przy odczycie dawały złe wartości. No i ogólnie to jakoś tam rozpracowałem i ten mój program no nie był oczywiście tak super dokładny, ale generalnie większość błędów znajdował. Jak zobaczysz, że właśnie tutaj te porty, że któryś uszkodzony, to nie było problemu.
A, to jest ciekawe, muszę sam w takim razie ten program przetestować.
No i co ciekawe, jeżeli się bufor wyjściowy uszkodził na przykład, nie? No to jak ja tu wystawiłem powiedzmy 0, a ten był uszkodzony, to tu przez rezystor podciągający, bo tam na stałe były te rezystory, miałem jedynkę, więc ja wystawiałem 0, odczytywałem jedynkę, czyli źle. Więc to wykrywało uszkodzenie tych diod tu wejściowych, uszkodzenia tych buforów tu, tranzystorów wyjściowych i tej bramki ewentualnie, nie? Także nie trzeba było tych wtyczek tam wkładać, kombinować.
Ja napisałem podobny program do testowania klawiatury na tej zasadzie, że sprawdzałem po prostu, no bo na tej macierzy klawiatury gdzieś są przecięcia, już teraz nie pamiętam też dokładnie wszystkich detali, no ale da się po prostu zobaczyć, gdzie jest tak jakby przecięcie linii wiersza z kolumną na klawiaturze, które przyciski to powodują. I tak jakby próbowałem na jednym porcie wystawiać najpierw wejścia, na drugim wyjścia i badałem, czy jest przejście i potem zamieniałem kierunek. I jeżeli i w jedną, i w drugą opcję wszędzie były przejścia, no to można było założyć, że port działa, ale ponieważ nie przetestowałem tego programu na tyle, powiedzmy, skutecznie, żebym był pewien, że to działa absolutnie dobrze, to go nigdy nie upubliczniłem.
No, z moich nieopublicznionych, no to właściwie ten symulator EPROMów, jak teraz tu widzę. Generalnie były tam potem jakieś pomysły. No, w sumie tak, symulator EPROMu, programator zbudowałem po to, że zacząłem się wtedy bawić w mikroprocesory.
Na Z80 zbudowałem sobie jakiś tam system, musiałem EPROM programować, a zanim zaprogramowałem, no ile można przekładać i programować, kasować 15 minut.
No tak.
To zrobiłem symulator i wtedy szybciej ta praca postępowała. No i właśnie zbudowałem taki sterownik, a to może już w następnym filmie, tak?